Cześć, dzień dobry moi podcastowicze, z tej strony Wiktor Doktor, a to jest podcast B S S bez tajemnic. Na co dzień zajmuję się nowoczesnymi usługami dla biznesu. Łączę firmy ze sobą, zarządzam mediami, czyli outsourcing portalem oraz magazynem Outsourcing and More i prowadzę klub Pro Progressio, w którym zrzeszam ekspertów i specjalistów z dziedziny nowoczesnych usług dla biznesu, outsourcingu i centrów usług wspólnych. A to jest mój podcast. Zobaczcie, co dzisiaj dla Was przygotowałem. Miłego słuchania. Cześć, witam Was serdecznie. To sto dwudziesty trzeci odcinek podcastu B S S bez tajemnic. Pamiętajcie, że od dwóch dni jesteśmy też na Instagramie i już pierwsi followersi się tam pojawili. Zobaczcie, jak codziennie zmieniają się grafiki promujące każdy kolejny odcinek podcastu, jakim jest B S S bez tajemnic. Zapraszam Was serdecznie na Instagrama b s s kropka bez kropka tajemnic. Przejdźmy do dzisiejszego odcinka. Powiem Wam, że bardzo długo czekałem na, na to, żeby móc Wam opowiedzieć o tej publikacji, która się ukazała dokładnie w dniu wczorajszym. O publikacji, o raporcie, o raporcie, który został przygotowany przez jedno z najważniejszych w Europie stowarzyszeń branży outsourcingowej. outsourcingowej. Niemieckie Stowarzyszenie Outsourcingu, czyli Deutsche Outsourcing Verband. Organizacja, która od blisko dekady wspiera w rozwoju krzewienie wiedzy w ogóle z zakresu outsourcingu, łączy niemieckie firmy, a w zasadzie nie tylko niemieckie, bo z całego regionu dachu, z dostawcami usług z całego świata, w tym również z Europy i w tym również z Polski, od kilku lat publikuje przewodniki outsourcingowe. W roku dwa tysiące dziewiętnastym ukazał się przewodnik po Egipcie, a teraz przyszła pora na Polskę. Od trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego roku jest już dostępny bezpłatny anglojęzyczny raport Outsourcing Destination Guide Poland dwa tysiące dwadzieścia. Czy on jest tak w stu procentach bezpłatny? No, jeśli chodzi o finanse, to tak. Natomiast żeby go pobrać, musicie zapłacić swoim adresem e-mail oraz niektórymi swoimi danymi typu stanowisko, jak się nazywacie, żeby autorzy tejże publikacji wiedzieli, w czyje ręce ten Outsourcing Destination Guide Poland dwa tysiące dwadzieścia trafia. O czym jest cała publikacja? W ogóle cała seria Outsourcing Destination Guides, która jest produkowana przez German Outsourcing Association, za zadanie ma pokazać dany kraj, gdzie on jest, czym się charakteryzuje, czy jest dobrą destynacją na usługi outsourcingowe, czy jest dobrą destynacją do osadzania tam centrów usług wspólnych i cały szereg innych mm, informacji. W poprzednich latach takie guidy się pojawiały w nieco zmienionej formie, natomiast ten egipski już pokazał, że raport może równie dobrze być źródłem bardzo wielu ciekawych treści, artykułów, publikacji, studiów przypadku I taki właśnie jest w obecnym kształcie. I tak samo wygląda dla Polski. Publikacja ma siedemdziesiąt sześć stron. Została przygotowana we współpracy z Pro Progressio, C B R E, Chudzik i Wspólnicy oraz T T E C. Pro Progressio tutaj myślę, że warto jest, żebyście też wiedzieli, że od lat jest partnerem Deutsche Outsourcing Verband w Polsce, więc wspieramy w wielu różnych inicjatywach tą organizację, wymieniamy się kontaktami, uczestniczymy wzajemnie w organizowanych przez siebie wydarzeniach, wtedy kiedy te wydarzenia mogą być organizowane, a ja jako Wiktor mam przyjemność reprezentowania stowarzyszenia e, niemieckiego tutaj u nas w Polsce. Więc gdybyście kiedyś chcieli się z nimi skontaktować albo potrzebowaliście, potrzebowalibyście, aby troszkę Wam pomóc w bezpośrednim dotarciu do władz tego stowarzyszenia, no to zapraszam, bo mogę być w tym troszeczkę pomocny. Wróćmy jednak do samego raportu. Raport składa się z opisu polskiego rynku, prezentacji merytorycznych publikacji i studiów przypadku, wizytówek i profili firm oraz prezentacji partnerów i sponsorów tego przewodnika. Ja miałem przyjemność napisać pierwszy tekst w raporcie, którym jest przegląd polskiego rynku i odpowiedź na pytanie, dlaczego Polska jest dobrą lokalizacją na inwestycje typu B P O, S S C i I T. Zachęcam Was do przeczytania mojej części w tym raporcie. Myślę, że udało mi się odzwierciedlić to, jakim Polska jest rynkiem i dlaczego warto z jednej strony u nas lokować nowe inwestycje, a z drugiej dlaczego warto korzystać z usług outsourcingowych, które oferują dostawcy szeregu różnych usług zlokalizowani w wielu polskich miastach. Na kolejnych stronach w raporcie znajduje się artykuł autorstwa Kamila Tyszkiewicza oraz Jana Banasikowskiego z C B R E, którzy piszą o optymalizacji zalet biznesowych w polskich miastach regionalnych. W tym artykule jest mowa o warstwie edukacyjnej miast, o zasobach ludzkich i oczywiście o przestrzeniach biurowych, czyli tym, w czym C B R E się specjalizuje. Bardzo ciekawa treść, zachęcam Was do zapoznania się z tą częścią raportu. Kolejną pozycją jest artykuł Aleksandry Tyszkiewicz z Hays Poland, która pisze o możliwościach i wyzwaniach w polskim sektorze B S S-u. Hays Poland, jak większość z Was najprawdopodobniej wie, specjalizuje się w rekrutacjach, w analizie rynku pracy, no i tutaj nie ma się co dziwić, że ta publikacja również idzie w takim kierunku, a Ola Tyszkiewicz jest jedną z lepszych ekspertek w Hays Poland, która tą wiedzą może się podzielić i dzieli się właśnie na międzynarodowych, na stronach międzynarodowych publikacji, a taką właśnie jest między innymi Outsourcing Destination Guide Poland dwa tysiące dwadzieścia. Ciekawą publikacją w raporcie jest również artykuł dotyczący Knowledge Management napisany przez Aleksa Jenina z Polontech. Dlaczego mówię, że ciekawą? Dlatego, że mimo to, że zjawisko knowledge managementu jest no, znane na rynku od dosyć długiego czasu, to znalezienie publikacji na ten temat już wcale nie jest takie oczywiste. Co z tego, że znane jest zjawisko, kiedy jakoś nie można o nim dosyć często przeczytać, zgłębić się merytorykę dotyczącą tego tematu, a tutaj Alex Jenin jak najbardziej oddał temat tak, jak powinien on być oddany. Więc materiał ten doskonale uzupełnia Outsourcing Destination Guide Poland dwa tysiące dwadzieścia. Zaraz za tym artykułem znajduje się kolejna publikacja, której autorem jest Piotr Zyguła, prezes J-Commerce, a tym razem ta publikacja dotyczy outsourcingu nowych technologii w Polsce. No tutaj szczerze powiem, że nie dziwi mnie, że akurat szef J-Commerce podjął się takiej publikacji, dlatego że jego firma na tym rynku robi kawał dobrej roboty, więc kto jak nie on mógł o nowych technologiach i jeszcze o outsourcingu tych nowych technologii napisać. Zresztą J-Commerce dosyć często występuje w relacjach Polska-Niemcy i tutaj należy przyznać, że mają doświadczenie w obsłudze rynku niemieckiego. Skoro to raport o Polsce, to nie dziwi też fakt, że na jego stronach znalazła się publikacja dotycząca jednego z polskich miast, a tym miastem jest Bydgoszcz. Autorem publikacji jest Michał Kornacki z Bydgoskiej Agencji Rozwoju Regionalnego. No i tutaj na kilku stronach możemy sobie zobaczyć, jak wygląda Bydgoszcz i dlaczego jest wartym kierunkiem rozpatrzenia, jeżeli myślimy o lokowaniu inwestycji typu B P O, S S C, G B S, I T i tym podobnych. Jest też jeszcze w samym raporcie artykuł, i to znakomity artykuł. Ja to jestem zachwycony publikacjami, których autorką jest Wioletta Małek, bo jest to kobieta, która na rynku outsourcingu, relacji outsourcingowych zna się naprawdę niesamowicie. To, że przeszła historię swojej pracy przez firmy z Wielkiej Czwórki, a obecnie jest partnerem i założycielem Gecko Advisory Now, to jedno, natomiast to, z jaką łatwością jest w stanie się podzielić ciekawą wiedzą, to drugie. I tutaj Wioletta opisuje strategiczne decyzje, jakie należy podjąć i zrealizować, wchodząc na model B P O, czyli outsourcingu procesów biznesowych. Zachęcam Was szczególnie do przeczytania tej części raportu, no bo jest to kawał dobrego, merytorycznego wkładu do całej tej publikacji. Na koniec całego raportu znajduje się sekcja profili firm, w której znajduje się lista piętnastu podmiotów wraz z opisem ich działalności. Wszystkie te podmioty mają wypracowane doświadczenie w międzynarodowej współpracy, w tym we współpracy z rynkiem niemieckim. Także jeżeli mm, mówimy tutaj o relacjach biznesowych w obszarze outsourcingowym, centrów usług wspólnych czy, czy biznesu opartego o tak zwane nowoczesne usługi dla biznesu, no to tutaj te wszystkie podmioty doskonale się znajdują i możecie sobie zobaczyć, kto to taki jest. Dobra merytoryka, ciekawe treści, aktualne dane. Taki właśnie jest Outsourcing Destination Guide Poland dwa tysiące dwadzieścia, którego autorem jest Deutsche Outsourcing Verband, czyli Niemieckie Stowarzyszenie Outsourcingu. Publikacja, która ukazała się w ostatni dzień marca dwa tysiące dwudziestego roku we współpracy z Pro Progressio. Zapraszam Was serdecznie do ściągnięcia sobie tego raportu, przeczytania, zapoznania się, a jeżeli będziecie mieli jakieś pytania związane z samym raportem, bądź będziecie chcieli skontaktować się z jego autorami, to dajcie znać, a chętnie Wam w tym pomogę. Pamiętajcie też, że właśnie w takich rzeczach pomaga Pro Progressio w ramach klubu Pro Progressio, dlatego że członkowie klubu Pro Progressio mają znacznie bardziej ułatwiony kontakt z międzynarodowymi organizacjami sektora outsourcingu, ale także dostęp do treści, a gdyby to było pokazanie się komercyjne na stronach takich publikacji, to mogą skorzystać z rabatów, które Pro Progressio dla Was wszystkich załatwia. Pamiętajcie o subskrypcji mojego podcastu, do czego Was serdecznie zapraszam. Pamiętajcie też o odwiedzeniu i śledzeniu profilu na Instagramie b s s kropka bez tajemnic. Taka nazwa jest na Instagramie. Tyle na dziś, kończymy. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Ja nazywam się Wiktor Doktór, a to był podcast B S S bez tajemnic. Na razie, cześć!